Witam Was na kolejnym teście, teście, w którym weźmiemy pod lupę latarkę firmy Wurkkos model D L zero osiem. I zanim przejdziemy dalej, chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. To nie jest materiał sponsorowany. Latarkę kupiłem dzięki wsparciu moich wspaniałych patronów. Zanim rozpoczniemy test, zobaczmy, co znajdziemy w opakowaniu. No dobrze, na pierwszy rzut opakowania, jakie informacje tutaj znajdziemy? Cztery typy diod. Odporność, wodoodporność do stu metrów. Zastosowana dioda S F T czterdzieści o barwie sześć sześć i pół tysiąca, czyli dosyć um, jasny, biała, że tak powiem. Ja bardziej wolę neutralne. Co my tutaj mamy? Wodoodporność i moc. Spotlight dwa tysiące, Floodlight trzy tysiące sześćset, czerwone światło dwieście pięćdziesiąt, a U V czterysta pięćdziesiąt. Zasięg do dwustu siedemdziesięciu czterech metrów. Moc trzydzieści sześć watów i wodoodporność na wysokim poziomie. No dobrze, zobaczmy w środku, co znajdziemy. Pierwszy raz otwieram tą latarkę, muszę się przyznać. Okej, upewnię się, że papier przy baterii trzeba usunąć. Widzę w dwóch miejscach. Dobrze. Opakowanie całkiem spoko, powiem Wam. Mamy instrukcję. Czy znajdziemy tu język polski? Zapewne tylko chiński i angielski, ale przyjrzyjmy się temu. Ok, słuchajcie, pierwszy rzut oka mamy informację, a jaką moc mają poszczególne tryby, jaki mają zasięg i czas działania. E, przy najmocniejszym trybie trzy tysiące sześćset lumenów to są dwie godziny, ale nie widzę tu informacji mówiącej o tym, przez jaki czas latarka utrzymuje tą moc. Zapewne ona po czasie dosyć krótkim, podejrzewam, traci, schodzi z mocy po to, aby no, nie, się nie przegrzała. Mamy diodę sygnalizującą stan naładowania baterii, ochronę przed niskim napięciem, ładowanie U S B C. I co jest ciekawe, co najbardziej mnie tutaj ciekawiło w tej latarce, że strumień flot ma sto trzydzieści trzy stopnie aż. Dobrze, ale wracając do tego, czy jest tutaj język polski? Jest chiński, jest rosyjski, jest chyba hiszpański, angielski, no trudno, polskiego nie ma. Zresztą zamawiałem to z Chin, więc nie spodziewałem się tego, że będzie tutaj instrukcja po polsku. Okej, aha, dobra, słuchajcie, to jest oczywiście latarka do nurkowania, więc ona ma taki mm, uchwyt. Pierwszy raz widzę coś takiego, montowany od dołu, po to, aby, nie wiem, lepiej ją trzymać chyba yy, pod wodą. No dobrze, mamy Ok, całkiem sporą. To pierwszy raz oczywiście kupiłem latarkę do nurkowania. Dosyć spora opaska. Ok. Mamy przewód do ładowania, dosyć długi w porównaniu do innych producentów i innych latarek, które testowałem. Tamte miały po dwadzieścia centymetrów, a ten, powiem Wam, że aż go rozwinę. No, powiem Wam, że on chyba ma z blisko metra. No, około osiemdziesiąt centymetrów tak na oko. No i oczywiście mamy latarkę samą w sobie. O, pod spodem jeszcze, słuchajcie, uszczelki dodatkowe. Kurczę, ale ta latarka jest ciężka, powiem Wam, że naprawdę czuć jej ciężar. I oczywiście jest to, o co mi chodziło, słuchajcie. Coś, co na papierze przynajmniej, tak jak mówiłem przed chwilą zapewne, powinno zastąpić nam trzy różne latarki, przynajmniej trzy różne latarki. No i to mnie ciekawiło. Ten przełącznik. No, powiem Wam, że to fajnie wszystko wygląda. Nie ma tu jakiegoś specjalnego kliku. Zresztą latarka kosztowała około stu siedemdziesięciu złotych. Nie ma takiego kliku, który bym się spodziewał. Bardziej wygląda to, jakby to sunęło, ale w sumie przy takiej cenie nie ma czego się spodziewać. Dobra, wyjmijmy te zabezpieczenia. Jeszcze przy okazji zerknijmy na baterię Wurkkosa pięć tysięcy miliamperogodzin. Dobrze. Hmm, sprężyna, no całkiem niezła. Dwie e, uszczelki od razu zauważyłem. Dobra, z tej strony nie widzę żadnego mm, zabezpieczenia baterii, więc zobaczmy, czy się latarka uruchomi. O kurde. No od razu muszę przyznać, że dała mi po oczach. <laughs> e, dobrze, mamy czerwone światło. Mamy U V światło. To, to już mówię, to już mamy jedną latarkę, drugą, trzecią i spot, tak, czwarta. Powiem Wam, ja z tej odległości czuję ciepło, jaką em-, jakie emituje ta latarka. Powiem Wam, że na razie wygląda fajnie. Ta, ten gwint pewnie to jest jedna czwarta i bez problemu będzie pasować do statywów. I jeszcze taka szybka wiadomość, port U S B C znajduje się tutaj pod gwintem, czyli aby naładować latarkę, trzeba ją rozkręcić. Pierwsze wrażenia pozytywne. No to czas ruszyć na teren i sprawdzić, na co ją stać. No jak widzicie, cztery różne diody, czyli teoretycznie ta latarka ma zastąpić cztery różne latarki, co jest o tyle ciekawe, gdyż latarka ma niespełna czternaście centymetrów wysokości oraz waży niecałe sto pięćdziesiąt gram.
Czy da radę? Sprawdźmy to. No dobrze, może na początek przejdźmy przez wszystkie dostępne tryby. Na początek spot. Pierwszy tryb to jest sto lumenów i sześćdziesiąt cztery metry zasięgu. Drugi tryb trzysta pięćdziesiąt lumenów i sto dziewiętnaście metrów zasięgu. Tryb trzeci dziewięćset lumenów, sto osiemdziesiąt metrów zasięgu. I na końcu tryb turbo dwa tysiące lumenów, zasięg dwieście siedemdziesiąt cztery metry. Niestety nie mamy żadnych informacji na temat tego, jak długo latarka będzie w stanie utrzymać tę moc. Mówiąc moc, mam na myśli oczywiście moc świetlną wyrażona, wyrażaną w lumenach. Wiemy natomiast, że zabezpieczenie tej latarki jest ustawione na pięćdziesiąt pięć stopni, co jest o trzy stopnie mniej niż chociażby w Armytekach czy Fenixach. Następną diodą jest dioda szerokokątna flood. Pierwszy tryb sto pięćdziesiąt lumenów i dziewiętnaście metrów zasięgu. Następny tryb sześćset lumenów i czterdzieści trzy metry zasięgu. Kolejny tryb to tysiąc pięćset lumenów i sześćdziesiąt metrów zasięgu. Ostatni tryb turbo jest to trzy tysiące sześćset lumenów i dziewięćdziesiąt metrów zasięgu. I ponownie nie wiemy, jak długo latarka będzie w stanie utrzymać tę moc. Wiemy jedynie, że e, powinna ona działać w tym trybie przez dwie godziny. E, natomiast jeśli mówimy o temperaturze barwowej, to około sześciu tysięcy kelwinów. Temperatura nie za ciepła, nie za zimna. Następną diodą jest dioda czerwona. E, piętnaście lumenów, zasięg osiem metrów, sto lumenów, zasięg piętnaście metrów. Najwyższy tryb ma moc dwieście pięćdziesiąt lumenów, latarka ma zasięg około dwudziestu trzech metrów i powinna działać tak przez cztery godziny. Ostatnią diodą jest dioda U V i tutaj mamy inną sytuację, ponieważ jej moc jest wyrażona w poborze prądu. Mamy pięćdziesiąt miliamperogodzin, sto pięćdziesiąt i czterysta pięćdziesiąt. Wiem, że w najmocniejszym trybie latarka powinna działać przez dwadzieścia trzy godziny. Interfejs latarki działa w ten sposób, że jeśli przy włączonej latarce dwukrotnie naciśniemy przycisk zasilania, przejdziemy z trybu skokowego do trybu płynnego ustawiania e, mocy. E, co ciekawe, każdy, każda dioda e, zapamiętuje swój ostatnio używany tryb. Jeśli na przykład zejdziemy na spocie e, w niższy tryb, a na flo-, flodzie mamy ustawiony większy, to oczywiście latarka to zapamięta i w te poszczególne tryby przełączy się. Jak widzicie, niski spot i mocny flood. To, co mnie najbardziej zaciekawiło w tej latarce, to jest oczywiście flood. Ma aż sto trzydzieści trzy stopnie szerokości, co mam nadzieję w tej chwili widać. Natomiast jeśli przejdziemy na spot, ma on dwanaście stopni. E, zasięg dwieście siedemdziesiąt cztery metrów brzmi imponująco. Pytanie, czy latarka będzie w stanie osiągnąć taki zasięg. Dioda czerwona, jak wiecie, oprócz tego, że jest dyskretna, nie rzuca się tak W oczy to pozwala im, e, nie odzwyczajać się od ciemności tak łatwo jak w przypadku światła białego. Flot, wiadomo, dobry na bliskie ujęcia, co zresztą tutaj myślę sprawdzi się całkiem nieźle. Obejmuje bez problemu to całe pomieszczenie. Natomiast spot, wiadomo, szperanie po większych odległościach. Pozostaje jeszcze U V. <laughs> Mam nadzieję, że to widać. Tutaj natomiast szukanie śladów krwi, moczu, czy chociażby wyszukiwanie szkła uranowego. Powiem Wam, mam pewne obawy, gdyż ta latarka została stworzona do nurkowania. E, według producenta wytrzyma ona nurkowanie na głębokość aż stu metrów. Jednak powiem Wam szczerze, ja nie będę w stanie w-, sprawdzić tej deklaracji. Wiem natomiast, że w sieci pojawiają się różnego rodzaju opinie na temat tej latarki. Niektóre mówią o tym, że podczas nurkowania, czy też po nurkowaniu w latarce pojawiła się wilgoć. Ale nigdzie nie podano głębokości, na jakiej to nurkowanie się odbywało. Ale tak czy inaczej, w ten sposób przeszliśmy do temperatury, ponieważ w tej chwili latarka nie pracuje w wodzie, a na powietrzu. Jej temperatura, no podejrzewam, jest wyższa niż zamierzona, e, temperatura e, przez producenta. Tak czy inaczej, e, mi udało się zmierzyć temperatury następujące. Przy główce pięćdziesiąt pięć stopni, natomiast, natomiast przy rękojeści około czterdziestu pięciu stopni. I ta temperatura jest odczuwalna. Nie jest to temperatura, która, em, uniemożliwi nam trzymanie latarki, ale będzie to na pewno odczuwalne. Szczerze mówiąc, w taki dzień jak dzisiaj, kiedy jest po prostu zimno, ma to swoje zalety. Oczywiście postanowiłem przetestować, e, deklarację producenta o tym, że latarka w trybie flood, w trybie maksymalnym będzie działać przez dwie godziny. I powiem Wam szczerze, udało mi się osiągnąć dwie godziny dwadzieścia minut i w tym momencie niestety kamera <laughs> nagrywająca timelapsa padła. E, nie chciało mi się, szczerze mówiąc, e, kontynuować tego eksperymentu, ani zaczynać go tym bardziej od nowa, ale no jak widać, e, wynik jest lepszy niż podaje producent. Przejdźmy może w tej chwili do pojemności akumulatora, gdyż producent obiecuje tutaj pojemność na poziomie pięciu tysięcy miliamperogodzin. No cóż, było bardzo blisko, mi się udało zmierzyć cztery tysiące dziewięćset jeden miliamperogodzin. Jeszcze jedna sprawa, nigdzie nie znajdziemy informacji na temat, e, czasu ładowania akumulatora. E, sprawdziłem to oczywiście za pomocą dołączonego do zestawu kabla. Zajęło to dwie godziny i dziewiętnaście minut. Nie wiem, czy kamera to łapie.
Ale ten flot bez problemu obejmuje to całe pomieszczenie. A, i myślę, że warto wspomnieć o tym, że e, ta latarka współpracuje także z akumulatorami innych producentów. Ale niestety, aby naładować akumulator, jesteśmy zmuszeni do rozkręcenia latarki. Nie jest to zbyt wygodne, choć rozumiem, skąd wzięła się ta potrzeba. Jesteśmy już na ostatnim piętrze. O, jest wysoko. Wolałbym tu nie wpaść. Powiem wam, nawet tutaj na tych wąskich schodach flot jest naprawdę szeroki i bez problemu łapie całość, jak widzicie zresztą. Zrobiło się już całkowicie ciemno. Słuchajcie, nawet pojawiła się taka lekka mgła. No ale latarka naprawdę daje radę. Ten szeroki strumień, sto trzydzieści trzy stopnie, słuchajcie. Nie muszę nawet obracać latarki, aby widzieć, co się dzieje po bokach. To jest naprawdę niezłe. Także korony drzew bez problemu są widoczne. No, mam nadzieję, że widzicie, taka mgła się tutaj zaczyna pojawiać. Teraz spot. Słuchajcie, mam wrażenie, że nie jest to strumień światła tak wąski, jak podaje producent. Wydaje mi się, że jest trochę więcej niż dwanaście stopni. Niestety w tym lesie nie będę w stanie sprawdzić realnego zasięgu tej latarki, ale powiem Wam, że tak spokojnie sto dwadzieścia do stu czterdziestu metrów tak na oko jestem w stanie tutaj dostrzec. A teraz światło czerwone, co prawda przy otwartej przestrzeni ono się za bardzo nie sprawdzi, ale w przypadku mm, jakichś pomieszczeń zamkniętych bądź kempingu w namiocie jak najbardziej, jeśli nie chce-, nie chcemy być zbytnio widoczni. I tutaj taka praktyczna demonstracja szybkiej zmiany trybów. Idę sobie, jestem na flodzie, dostrzegam coś z daleka, szybkość spot i proszę bardzo. Mamy naprawdę spory zasięg. Ponownie przełączamy się, widzimy wszystko, co się dzieje dookoła. Ten przełącznik jest naprawdę wygodny. Nadszedł czas na podsumowanie latarki Wurkkos D L zero osiem. Muszę przyznać, że jest ona jak scyzoryk MacGyvera. Posiada wiele ostrzy, chociaż nie są to ani największe, ani najlepsze ostrza. Wystarczą one do większości prac. I taka jest właśnie ta latarka. Nie jest najlepsza, ale po prostu jest w stanie zastąpić cztery różne latarki i robi to całkiem nieźle. Podoba mi się ten przełącznik, przykładowo. Podoba mi się jej wymiar oraz ciężar. To jest naprawdę mała, kompaktowa latarka. Oczywiście są rzeczy, które mi się nie podobają. Na przykład przez ten zaczep na smycz nie da rady latarki postawić w pionie. Aby ją naładować, niestety musimy ją rozkręcić. No i mógłbym się jeszcze przyczepić, że ten, e, przełącznik nie daje takiego kliku. Przykładowo najmocniejszy klik jest między trzecią a czwartą diodą.
No ale czepiam się w sumie. Jest jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem. Właściwie ile ta latarka kosztuje. Słuchajcie, kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, niespełna. I muszę przyznać, że ja nie znam, może wy znacie, to dajcie znać w komentarzu latarkę o tylu zastosowaniach, która będzie w stanie zastąpić tyle latarek. Jeśli znacie taką latarkę, no to piszcie o niej w komentarzu, chętnie ją sprawdzę. Latarka, powiedziałbym, prawie że idealna, ale jednak pojawiają się tutaj pytania. Jak ona po czasie będzie się sprawować? Czy to, że nie będę używać jej pod wodą i przez to ona nie będzie tak dobrze chłodzona, czy pojawią się tutaj jakieś problemy z diodami, czy zaczną się na przykład przepalać? Tego nie wiemy. Czas pokaże. Czas pokaże, gdyż ja będę jej używać w następnych eksploracjach. I pomimo, że nie jest to sponsorowany materiał, w opisie filmu macie link do tej latarki. Na stronie producenta jest ona po prostu najtańsza i często bywają na nią promocje. Mnie udało się ją kupić za około sto sześćdziesiąt siedem złotych. I no, powtórzę się, ale za tą cenę jest to naprawdę niezła latarka. Tak więc ja dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.